Cześć, witajcie serdecznie. Jak mogliście ostatnio oglądać unboxing Dreamcasta, arcade sticka, kilku gier i tego, co siedzi w środku, postanowiłem nagrać materiał i uderzyć z apelem do osób, które tęsknią za starymi dobrymi czasami. Jak tęsknicie za starymi dobrymi czasami, to wróćcie do nich, kupując sobie jakąś retro konsolę. Tym bardziej, że teraz są naprawdę rozsądnie, w przystępnych cenach. Nie musicie inwestować w gierkach na płytkach, bo zawsze mnie to trochę, słuchajcie, no odbijałem się, bo mówię, kurde, no konsole to jedno, ale jeszcze te gry, problem z dostępnością, takie ceny. Ale teraz praktycznie większość konsol ma to jakiegoś myka, gdzie macie tą kartę pamięci i macie gry na karcie pamięci i to jest 5 minut roboty. I powiem wam tak, no usiadłem sobie teraz w Soul Calibura, w Shenmue, w Sonic Adventures, Capcom vs SNK, no przypomnę, no po prostu banan na ustach i no Virtua Tennis i jest po prostu moc, muzyczka leci w tle, ekranik, no arcade stick i sobie pykam Soul Caliburka i przechodzę jeszcze raz Mission Battle, no po prostu powiem wam tak, tęsknicie za starymi, dobrymi czasami, to nie żyjcie nostalgią, tylko po prostu nostalgia jest na wyciągnięcie ręki. Uważam, że gry na Dreamcasta, jak i sam Dreamcast nie zestarzał się. Zresztą no nic się dla nikogo nie zestarzało. Jeżeli jest dla nas ta miłość i chcemy się poczuć tak jak za starych dobrych czasów i tęsknimy za tymi grami, to naprawdę atakujcie retro, nie przejmujcie się niczym. Może i będziemy starymi boomerami, mam to w D, ale po prostu The Legend will never die, ten Dreamcast, ten dźwięk, jak to się wszystko uruchamia. Dzięki chłopaki z Press Fire to Continue, zarąbisty zlot, dał bakcyla, zobaczyłem, powiedziałem, muszę ja jako miłośnik Dreamcasta, jako osoba, która uważa, że jest to jedna z najlepszych konsol, jaką miał w domu, muszę mieć tego Dreamcasta w domu i mam. Widzieliście unboxing, siedzę, giercuję, odpalam sobie, szybko, fajnie, dynamicznie, masa koopowego grania na kanapie, masa, czemu te dzisiejsze konsole jest taki problem, żeby chwycić dwa pady i pograć sobie we dwóch na jednym ekranie, tym bardziej, że kiedyś się grało na 14, 21, 29 cali, a teraz mamy pierdyliard wielkie telewizory i gry z koopem kanapowym to jest po prostu no, śmiech na sali. Ja rozumiem, bo tak jak Dreamcastowi faktycznie brakowało tych gier single player, takich story, było dużo za to arcade'ów, tak teraz jesteśmy zawalani tylko historiami i dlatego moim zdaniem ludzie i gracze się odbijają, bo te wszystkie gry wymagają mega zaangażowania, brakuje takich tytułów Usiąść, pyknąć parę rundek, zagrać, machnąć meczyk, to tamto, siamto. No nie ma czegoś takiego i powiem wam, jak tęsknicie za starymi, dobrymi czasami, to nie czekajcie, kupujcie sobie czy to Dreamcasta, czy Playaka, nie wiem, za jakimi czasami tęsknicie wy, czego wam brakuje, ale nie krępujcie się, po prostu atakujcie i tyle, tak? Nowe konsole są, niech one sobie będą, czekamy, niech to się wszystko mieli tam w tym swoim, a naprawdę tęsknicie za starymi, dobrymi czasami. To na nic nie czekajcie, jedźcie, atakujcie. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, cześć, yo!